Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Siemano, siemano i takie warunki poza głównymi drogami panują w Suwałkach. Na dzień obecny deszcz, pies i ja. O, jakoś wyjedziemy. <clears throat> Główne drogi czarne, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Mi podesłał mi widz link do jakiegoś kanału, który, no, czy stara się wyjaśnić, czy też wyjaśnia, to już nie mnie oceniać, bodajże strażak, ale mogę się mylić. No, wyjaśnia dziwne zachowania Sławka. Dziwne zachowania Sławka, tam się pojawia jego twarz, oczywiście Sławka twarz, oczywiście Sławek od razu to zgłosił, no tak, tak. No i cóż, ja powiem wam, że jeżeli faktycznie te argumenty, które przedstawia nam ten kanał, no są prawdziwe, a no bardzo to wygląda, no to znaczy, że Sławku niestety, <clears throat> ale trochę żeś się odkleił od rzeczywistości. Nie wiem w pogoni za czym, no bo tak naprawdę sam w sobie to ty sławny nie jesteś, chyba z tej złej strony, no zresztą ja podobnie. Natomiast tak naprawdę w momencie, kiedy zniknie z ziemi Krzysztof, no to Sławku niestety znikniesz ty też. Ja, słuchajcie, Sławka poznałem z innej strony. Ja pamiętam na samym początku, na samym początku, jak powiedzmy jeszcze współpracowaliśmy, to było dawno, dawno i nieprawda, jak to się mówi, no to przede wszystkim wiem, że Sławek miał straszne parcie na to, żeby mieć swój kanał, żeby istnieć i być. No faktycznie zaistniał, jest, ale tak naprawdę to istnieje tylko i wyłącznie, to wszystko się kręci, ten kanał to tylko i wyłącznie po pierwsze dzięki Jackowi Aranowi, który tam chodzi, bo nie oszukujmy się, Sławek sam nie byłby w stanie tutaj być, chyba że musiałby się przeprowadzić.
A po drugie, no dzięki temu, że Krzysztof jeszcze jest na tym świecie. Więc ja poznałem Sławka od tej strony, że on chciał mieć swój kanał i samemu występować. Mu to nie pykło, przerzucił się więc na Krzysztofa. W jaki sposób, no w taki jaki sposób zrobił, taki zrobił, no ale osiągnął cel. No i moim zdaniem, jeżeli to jest prawda z tą inwigilacją telefonów i tak dalej, no nawet kurde, to mi dało wszystko do myślenia, bo to jest taki strasznie gruby temat, ponieważ przecież nawet teraz był taki mały dowodzik, że Sławku, no starasz się manipulować ludźmi, a to jest kiepska sprawa, bo post, który wyszedł niedawno, czy chcecie, żeby major był na Wigilii u Krzysztofa, czy nie, no to wskazuje samo z siebie, że próbujesz władać człowiekiem. Zabierasz mu wolność. I wolność słowa, i wolność wyboru. Skoro piszesz taki post, to znaczy, że co, że to od ciebie zależy, czy major będzie na Wigilii, czy nie. To jest chore. To jest chore. To jest chore. Natomiast do rzeczy, które tam z inwigilacją telefonów i tych innych rzeczy trudno mi stwierdzić. Ja się tam nie obracam na co dzień. Gdybym mieszkał w Białymstoku, gdybym był tak blisko, a wiecie, że z Upalnej na Szkolną jest naprawdę rzut beretem, tyle samo co prawie co od Arona na Szkolną, to wtedy mógłbym powiedzieć więcej. Natomiast tutaj zwrócił mi uwagę ten post, który Sławek wrzucił, czy chcecie majora na Wigilii, czy nie, co wskazuje, że ma realny wpływ na decyzje, które podejmuje major, a to jest kiepskie. Więc zastanów się, Sławku, czy chcesz się wsławić <clears throat> jako osoba, która jest dyktatorem i nie daje żadnego wyboru jakiegokolwiek ani Kononowi, ani Majorowi. No, czy chcesz się wsławić jako osoba, która dostarcza fajnych materiałów i one nie muszą być koniecznie, jak to się mówi, spreparowane przez ciebie, bo można naprawdę dostarczyć fajnej zabawy bez preparowania. Wiadomo, że dla Krzyśka wystarczy dostarczyć fajny gadżet i już się film sam robi. Także takie są moje przemyślenia poranne.
Czy się wy z tym zgodzicie, czy nie, to tylko decyzję zostawiam dla was. Ja natomiast odbiegnę od tematu. Choinka ubrana, <laughs> ledwo ją przywiozłem. Nie wiem, jak to się dzieje, ale zawsze jak chcę kupić mniejszą choinkę, to zawsze wychodzi i tak, że jest większa. No i w tym roku jest pod sam sufit. Także choinkę na pewno wam pokażę. No jeszcze bym pogadał o paru rzeczach, ale to może następnym razem. Pozdrawiam serdecznie. Kończąc, słuchajcie, poranną wypowiedź. Patrzcie, jaka mgła się robi na wieczór. Czemu Sławek się tak odkleił? Nie wiem, może teraz to się zmogło, bo jest to, słuchajcie, strach przed utratą tego, powiedzmy w nawiasie, króla, czy tam, nie wiem, zwał jak zwał. Na pewno jest to też związane z zyskiem, który jest ogromny, bo pamiętamy, Sławek bardzo dokładnie wyliczał, ile to ja tam w stanie byłem zarobić. Więc myślę, że to odklejenie i ta chęć przywłaszczenia, zresztą no można powiedzieć, że prawie udana, Majora i Konona, a właściwie udana, no jest spowodowana przede wszystkim chęcią pojawienia się, bycia, zaistnienia, ale też chęcią na pewno zysku. Szkoda tylko, drodzy widzowie, szkoda tylko, że tak dużo z was, bo możemy wrócić pamięcią, tak dużo z was pomagało mu w tym przejęciu, bo nie zapominajmy o tym, że kiedy ja byłem, to po pierwsze filmy były na czas i w ten sam dzień. Rano było nagrywanie, po południu filmy już były dostępne dla widzów, więc aktualność była 100-procentowa. No, z przekleństwami to teraz by to tak nie poszło. No ja też bym musiał albo stopować Krzysztofa, albo wyciszać, bo niestety to jest spowodowane tym, jak YouTube teraz działa. Więc u mnie to też nie byłoby tak do końca słodko, ale myślę, że nie ucinałbym filmów. Starałbym się przekazywać je na bieżąco, a nie z poślizgiem jedno, czasami dwudniowym.
No i cóż, i nie zapominajmy, naprawdę słuchajcie, nie zapominajmy o tym, że w dużej, w bardzo dużej mierze to wyście, widzowie, nie mówię, że wszyscy, ale w dużej części właśnie wyście pomogli dla Sławka osiągnąć to, co jest teraz. Więc jeżeli macie do kogoś pretensje, to w dużej mierze powinniście mieć pretensje do samych siebie. Czy ja bym był do tej pory u Konona? Nie wiem. Całkiem możliwe, że też bym nie był, bo ciężko mi to wyobrazić. Ciężko mi wyobrazić sytuację, gdzie miałbym codziennie jeździć pociągiem do Białegostoku, chociaż na pewno by mi się opłacało, jestem tego pewien. Nawet codzienne wyprawy do Białegostoku, nagrywki i powroty do Suwałk. Czy bym był, nie wiem. To już tylko można gdybać. Ale cały czas jeszcze raz powtarzam, pamiętajcie, że wy do tej sytuacji też rękę przyłożyliście. No cóż, a ja idę do domu. Przy obiad zjem i zabiorę się za sprzątanie, bo Wigilia już tuż, tuż. Pozdrawiam serdecznie.